W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe.
W tym tygodniu z naszą kamerą byliśmy w parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa w Trzcinicy.
O
Tam w kilku miejscach w godzinach wieczornych słychać głos modlitw i śpiewy przy przydrożnych kapliczkach. Jak wygląda majowe w Kuźnicy Trzcinickiej i oddalonych o niespełna kilometr Pomianach możecie zobaczyć w krótkim materiale filmowym przygotowanym przez telewizję Dom Józefa. O historii kapliczki w drzewie opowiada pani Irena Dybul.
Tu była kapliczka przed wojną drugą światową. Stała tu gdzieś, ale nikt nie pamięta, w którym miejscu, ale tu w okolicy stała kapliczka i w czasie okupacji Niemcy ją zburzyli. I ten krzyż, co tam jest do góry, to moja mama go zabrała do domu, a tam sąsiad zabrał tą figurę, nie? Ale tą figurę oddał do kościoła i nie ma tej figury, nie? To jest inna. I ten krzyż długo wisiał u nas na strychu. A później jak tam robili pokoje, do góry nie było gdzie go powiesić, żeby to było na widocznym miejscu. I myśmy z mężem pomyśleli, żeby tu powiesić na tej lipie, nie? No, a tu była taka dziura w tym, to takie same powstało, nie? I to tak pusto stało. Jedna pani powiedziała, że ona ma taką figurę dużą i ona ofiaruje tą figurę do tego, nie? I dała tą figurę i od tego czasu dbamy o to i majowe odprawiamy co roku, nie?
I od kiedy te majowe to?
To jest czwarty rok może, czwarty rok, no. Bo do tego czasu, no, ten krzyż wisiał, wisiał, no i a później tu była taka wnęka w tym i to tak źle wyglądało, nie? No. I tak pomału, pomału wyhakałam tu, zrobiłam dróżkę i ludzie zaczęli chodzić i odprawiają majowe nabożeństwa, nie?
Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Matko Kościoła, Panno Roztropna, Panno Czcigodna, Panno Wsławiona, Panno Można,
Panno łaskawa,
Módl się za nami.
Panno wierna,
Módl się za nami.
zwierciadło sprawiedliwości,
Módl się za nami.
stolico mądrości,
Módl się za nami.
przyczyno naszej radości,
Módl się za nami.
przybytku Ducha Świętego,
Módl się za nami.
przybytku chwalebny,
Módl się za nami.
przybytku sławnej pobożności,
Módl się za nami.
Różo duchowna,
Módl się za nami.
wieżo Dawidowa,
Módl się za nami.
wieżo z kości słoniowej,
Módl się za nami.
domie złoty,
Módl się za nami.
Arko Przymierza,
Módl się za nami.
Bramo niebieska,
Módl się za nami.
Gwiazdo zaranna,
Módl się za nami.
uzdrowienie chorych,
Módl się za nami.
ucieczko grzesznych,
Módl się za nami.
pocieszycielko strapionych,
Módl się za nami.
wspomoże niewiernych,
Módl się za nami.
Królowo aniołów,
Módl się za nami.
Królowo patriarchów,
Módl się za nami.
Królowo proroków,
Módl się za nami.
Królowo apostołów,
Módl się za nami.
Królowo męczenników,
Módl się za nami.
Królowo wyznawców,
Módl się za nami.
Królowo dziewic,
Módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych,
Módl się za nami.
Królowo bez mazy pierworodnej poczęta,
Módl się za nami.
Królowo w niebo wzięta,
Módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego,
Módl się za nami.
Królowo Pokoju,
Módl się za nami.
Królowo Polski,
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami.
A komu noc czuwaniem jest niełatwym, na czas bezsenny siłę daj i moc. I tym, co dzisiaj zasnął raz ostatni, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I tym, co... O Maryjo, Maryjo, podnieś swoje ręce, błogosław dzieci swoje, przed Tobą klęczące. Wysłuchaj prośby nasze, błagamy ze łzami. O Maryjo, Maryjo, Módl się dziś za nami, wysłuchaj prośby nasze, błagamy ze łzami. O Maryjo, Maryjo, módl się dziś za nami. Niech nam błogosławi i sprzyja ze swym Synem Panna Maryja.
Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, o łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni, przez tego Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pomnij, o najdobrotliwsza Panno Mario, że od wieków nie słyszano, ażeby kto uciekając się do Ciebie, Twojej pomocy wzywając, Ciebie o przyczynę prosząc, miałbyś przez Ciebie opuszczony. Tą nadzieją ożywieni uciekamy się do Ciebie, o Mario Panno nad Pannami, Matko Jezusa Chrystusa. Przystępujemy do Ciebie, biegniemy do Ciebie, stawamy przed Tobą, jako grzeszni ludzie, drżąc i wzdychając. O Pani świata, nie racz gardzić naszymi prośbami. O Matko Słowa Przedwiecznego, racz wysłuchać nas nędznych, którzy do Ciebie z tego padołu płacząc o pomoc wołamy. Bądź nam pomocą we wszystkich naszych potrzebach, teraz i zawsze, osobliwie w godzinę śmierci. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Mario, przez Twoje święte panieńskie niepokalane poczęcie, Najświętsza Mario Panno, oczyść serce, ciało i duszę naszą. Amen. Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone, chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki.
Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. I tym, co dzisiaj zasną raz ostatni, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. Zasypia świat piosenką kołysany. Odpłynął dzień, by jutro wrócić znów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, piastunko moich najpiękniejszych snów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, piastunko moich najpiękniejszych snów.